Siema, siema, witam serdecznie. Jak widzicie na, na moich TikTokach, na moich filmach często wspominam, że salceson trzeba zjeść, melonkę, świnia jest do oporządzenia, że trzeba wyrabiać melonkę i inne, inne tematy. Kaszanka, salceson, metka cebulowa, ozór i że się tym pokrzepiam często. Mówię, że muszę się tym pokrzepić. Także to, bo to jest prawda. Ogólnie kaszankę to jem rzadko, bo no po prostu rzadko jem kaszankę, ale powiem wam, że lubię kaszankę yy, na cebulce. Rozgrzewasz trochę smalczyku, na to wrzucasz cebulkę pokrojoną w kostkę. Trzeba ją zeszklić ładnie i potem wrzucamy kaszankę. Może być kaszanka zwykła, w zwykłym cienkim flaku. Może być kaszanka w grubym flaku. Tak zwany, ja to nazywam owoc mięsny. Czasami wam pokazywałem taka bulwa. Wielka taka bulwa w takim grubym flaku. I, i, i bo są, mówię, kosz, kosz, kaszanek dwa, trzy rodzaje ogólnie, bo jeszcze jest kaszanka bez krwi dla yy, no, osób, które jest taka odłam. Nie chcę tu nikogo urażać, bo każdy ma swoją jakby tam wiarę, ale jest yy, grono, grono, że tak powiem, miłośników białej kaszanki bez krwi. To jest yy, odłam. Nie chcę tu używać słowa, no nieważne, to jest odłam ludzi, którzy tam sobie wierzą w swoją, w swoją wiarę. Nie chcę o nich tu mówić. Ja ich, broń Boże, yy, nic do tego nie mam. Nic absolutnie do tego nie mam, ale, ale oni jedzą białą kaszankę. Ja natomiast jestem katolikiem yy, i jem kaszankę normalną, z krwią. Ale do czego zmierzam? Yy, chcę wam pokazać, co dzisiaj będę, czym będę się raczył i ja naprawdę to jem. Nie często, ale lubię, bardzo lubię. Jak pracowałem, pamiętam, w Pile, w sądzie rejonowym, jakieś, kurczę, to już dawno było, Cztery lata prawie na szpitalu, to przed szpitalem tam robiłem z pięć lat temu, jak robiłem w, w Pile na, na tym sądzie rejonowym, to codziennie rano, jak była pora śniadaniowa, szłem do marketu Dino, który był, był dwadzieścia metrów od, od sądu, na mięsny po właśnie ten przysmak. I to jadłem tam codziennie na śniadanie. Dzisiaj sobie właśnie poszłem do, do sklepu pana Stokłosy. Tutaj okoliczni mieszkańcy wiedzą, kto to jest Stokłosa. W Polsce może mniej znany, ale tutaj w województwie i w okolicach na pewno znany jest bardziej. I pozwoliłem sobie kupić mój przysmak. Nie jem tego, to jest mój przysmak, tak. Ja nie, nie jem tego często, ale, ale bardzo lubię. I właśnie dzisiaj będę się tym raczył. A jest to salceson. Salcesoniwo. I do tego będzie cebulka z pieprzem i, se, i, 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 i z, z, z solą morską. Ja kupuję sól morską, gruboziarnistą i sam ją trę w młynku. I właśnie biorę sobie salcesonik, cebulkę i kawałek chlebka. To jest po prostu bardzo dobre. Naprawdę. Ci, co nie próbowali, niech spróbują. Może wiem, że się brzydzą ludzie, że, że tu jest, o tu jest, zobaczcie. Ozorki, mięsko, białeczko. Poczytajcie, jakie są wartości odżywcze salcesonu. To jest mega. Białko i tłuszcze. Prawie zero węglowodanów. Jest tutaj yy, galareta, czyli, czyli kolagen na stawy. Naprawdę dobrze przyprawione. Kminek tu jest. Nakminkowane. Naprawdę to jest, naprawdę to jest dobre. Powiem wam, że to jest lepsze w smaku niż szynka. Chodzi mi o wędlinę.
Naprawdę. To jest naprawdę salceson jest lepszy w smaku od szynki. Bez kitu wam mówię. Drugą rzeczą, którą bardzo lubię, to jest... Mm, Aneta, to wędzone, co ty mi kupujesz surowe, jak to się nazywa?
Polędwica łososiowa.
O, zapomniałem nazwę. Drugie, co bardzo lubię, to jest polędwica łososiowa. Wędzona, taka surowa. Mega, bueno. A trzecie, co bardzo lubię, to jest salami. Na czwartym miejscu jest pasztetowa w grubym flaku. Oczywiście mówię, nie jem tego często, ale bardzo lubię. Raz, dwa razy w tygodniu. No, naprawdę dla mnie to jest, to są najlepsze top wędlin. Ludzie się tam zajadają szynkami. Nie powiem, szynka jest smaczna. To jest bardzo dobra. Ale to jest lepsze. Salceson. Jeszcze jest salceson ciemny. Osobiście dla mnie ten jest lepszy. Ale ciemny też jest spoko. Pozdro.